Czy wybieracie się może na Marsz Niepodległości? Sprawdźmy, co na ten temat myśli król Polski. Mowa tu oczywiście o naszym ulubieńcu Januszu Korwinie Mikke, którego kontrowersyjne wypowiedzi wielokrotnie pokazywały nam, że nie zawsze warto mówić to, co się myśli. Nieważne jak logiczne by to nie było, bowiem jego oponenci tylko czekają na takie sytuacje i z radością wykorzystują jego słowa, przez co Korwin w zasadzie ginie od swojej własnej broni. Czy tu chodzi o feministki, homosi czy niepełnosprawnych. Niestety ogrom takich sytuacji w ważnych dla Korwina czy jego partii wydarzeniach, na przykład przed wyborami, pozwolił przypuszczać, że z jakiegoś powodu Korwin sam się podkłada. No ale nie nad tym chciałbym się dzisiaj skupić. Ostatnio podczas przeglądania artykułów zaraz obok zabawnej wypowiedzi króla o zapłodnieniu szympansicy znalazłem artykuł, który opublikował niekorzystne zdjęcie Korwina z tytułem Korwin atakuje Marsz Niepodległości. Jesteście okłamywani. Clickbajcik oczywiście zadziałał i zaraz znalazłem się na stronie artykułu. Spodziewałem się oczywiście czegoś bardziej ostrego, jednak temat i tak jest warty dyskusji. Cytuję za źródłem. Marsz Niepodległości i święto 11 listopada to jedno wielkie oszustwo. Tak twierdzi przynajmniej Janusz Korwin Mikke. W wywiadzie dla Rzeczypospolitej przyznał, że nie jest entuzjastą corocznego pochodu, ponieważ jest to niewłaściwa rocznica. Jak sam mówi, Polska ogłosiła niepodległość 7 października. Natomiast 11 listopada przekazała władzę pewnemu socjaliście. Przekazanie władzy czerwonym to nie powód do świętowania. Lepszy jest październik, bo i pogoda lepsza. A na Facebooku opublikował taki oto wpis. Jesteście państwo okłamywani od początku. 11 listopada nastąpiło jedynie przekazanie władzy przez Radę Regencyjną towarzyszowi Ziółkowi z Partii Socjalistycznej, czyli świętej pamięci Józefowi Piłsudskiemu. Potem socjaliści gnębili Polskę podatkami i doprowadzili do klęski. 11 listopada to jest rocznica klęski. To 7 października przypada rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Jaka data jest zatem właściwsza do obchodzenia święta niepodległości Polski? Znalazłem fajnie napisany artykuł, do którego link znajdziecie w opisie. 7 października 1918 roku z inicjatywy Zdzisława Lubomirskiego w Monitorze Polskim w formie manifestu ukazała się Polska Deklaracja Niepodległości, a dokument ten został podpisany przez pozostałych członków Rady Regencyjnej, czyli jedynego polskiego organu władzy uznawanego na arenie międzynarodowej. I był on pierwszą odezwą o realnym znaczeniu politycznym, a jednak wydarzenie tak doniosłe zostało przysłonięte cieniem marszałka Józefa Piłsudskiego. 11 listopada 1918 roku został podpisany rozejm kończący pierwszą wojnę. W Polsce tymczasem Rada Regencyjna powierzyła władzę nad wojskiem Józefowi Piłsudskiemu. 14 listopada nastąpiło rozwiązanie Rady Regencyjnej i w tym momencie Piłsudski uzyskał pełnię władzy. Warto także pamiętać, że 11 listopada w drugiej RP świętowany był tylko dwa razy. W 1937 roku i w 1938.
Już wówczas jednak opozycja czyniła zarzuty, że świętowanie akurat tego dnia jest zawłaszczeniem święta niepodległości przez jedną formację polityczną, związaną oczywiście z marszałkiem Piłsudskim. Jak więc myślicie, która z tych dat ma większe znaczenie dla naszego kraju? Czy rzeczywiście Korwin ma rację co do zmiany daty obchodów święta niepodległości? A może jednak sama data nie ma większego znaczenia, liczy się to, że Polacy się jednoczą? Dajcie nam znać w komentarzach, co o tym wszystkim myślicie i polecam wam wejść na oficjalną stronę Marszu Niepodległości na Facebooku. Na marszu będzie można podpisać się pod obywatelską inicjatywą ustawodawczą Stop 447, do czego serdecznie was zapraszam. A przy tej okazji polecam wam obejrzeć film, który właśnie wam wyświetliłem i do zobaczenia na marszu. Adie.